Ten każdy początek roku to objaw Bożej hojności. Jesteśmy ciągle obdarowywani. Bóg stał się człowiekiem, czyli jednym z nas, ale to nie wystarczyło Bogu, bo On jeszcze ukazał się każdemu człowiekowi, czego obrazem są mędrcy ze wschodu. Teraz w okresie liturgicznym jesteśmy w perspektywie zakończenia okresu Bożego Narodzenia, w perspektywie Chrztu Pańskiego. Jednak dzisiaj słyszymy Ewangelię o tym, że Bóg jest ciągle hojny, bo karmi głodnych na pustyni. Spytaj się, jak przeżyłeś ten czas, okres Bożego Narodzenia. Był czas Adwentu, potem święta Bożego Narodzenia, potem oktawa, czyli przez 8 dni powtarzaliśmy: dzisiaj rodzi się Bóg. Potem przyszedł czas, kiedy ten Bóg objawia się i może nie wyruszyłeś jeszcze za natchnieniem Gwiazdy Betlejemskiej, za natchnieniem prawdy i jakiejkolwiek wartości. Ciągle jest dla Ciebie czas, bo ten ostatni tydzień okresu Bożego Narodzenia jest takim czasem, abyś sobie uświadomił, że Bóg jest hojny, że ciągle nas obdarza. I my trudno możemy dać, jaki możemy dać przecież prezent w zamian za tą hojność Panu Bogu, za to, że potrafi nam nakarmić nasze serce. Ale jest coś, czego Bóg na pewno by chciał dostać jeszcze, można powiedzieć, spóźnioną pod choinkę. To na pewno kawałek Twojego czasu, to na pewno Twoje wnętrze i to na pewno to, że uklękniesz jeszcze przed tym żłóbkiem, przed tajemnicą wcielenia i tak naprawdę Bogu podziękujesz za Jego hojność, a w ten sposób nakarmisz wygłodniałe Twoje serce, bo wiem po sobie, że jest ciągle niespokojne, dopóki nie zatrzyma się nad Chrystusem przychodzącym ciągle do mnie. Otwórzmy nasze serca, bo Jezus obdarza nas hojnością i daj Mu dzisiaj ten spóźniony, świąteczno-noworoczny prezent.